Na przykład Nachlik pojechał, jeden z najważniejszych komisarzów wojska, i został pobity przez bandę chłopów i musiał uciekać. Z wojskiem, co ciekawe. W Zakliczynie potrzebny był dodatkowy oddział tych Austriaków do poskromienia tych chłopów. Następna sprawa. Dla chłopstwa wprowadzono sądy doraźne, dalej to nic nie dawało. Nadal były gwałty. Też sławił się tutaj biskup Wojtarowicz i misja słynnego księdza Antoniewicza, który jeździł tutaj po okolicach, próbował nawracać to chłopstwo. Niekiedy się to udawało z całkiem dobrym skutkiem, ale niestety ta przewrotna natura chłopska nadal pozostała taka sama. Fala rabunków i mordów spokojniejsza, znowu zaczęto palić spichlerze dworskie, a spichlerze to jedzenie. I chłopi palili te spichlerze. Głód, oczywiście, jak wcześniej wspomniano, brak ziemniaków, głównej potrawy tutaj w Galicji. Rabowanie znowu, niszczenie ciągle tych zasiewów. No i tutaj coś, o czym mówiliśmy wcześniej. Ta gloryfikacja w czasach komunistycznych, że słowo o Jakubie Szeli tutaj Brunona Jasieńskiego, siemierdze jedynego powstania chłopskiego. Musimy pamiętać, że to nie była siemierga, ale to był wielki mord niekiedy na całkowicie niewinnych ludziach. I mimo to, dzięki temu, inne narody zauważyły, co się tutaj stało. I w 1848 wystąpiły. I proszę Państwa, wystąpili Węgrzy, wystąpiły inne narody. Słynny Bem mamy w Tarnowie. On walczył tam na Węgrzech razem z powstańcami tamtejszymi. I te rozruchy tutaj odbiły się takim echem, że właśnie w tym 48 pamiętano, co się działo tutaj w Galicji i powstało rozluźnienie w tym cesarstwie. I podczas tego rozluźnienia na przykład kanclerz Metternich w Austro-Węgrzech, który wymyślił całą tą rabację galicyjską, żeby podburzać tych chłopów, musiał uciekać, bo sam mógł stracić głowę. Utworzono właśnie Radę Narodową, Gwardię Narodową, pozwalniano z więzień spiskowców, ale to mimo wszystko trwało króciutko, ponieważ we Lwowie znowu wybuchła kolejne powstania, rewolucja i znów zaczęto z powrotem do więzienia zamykać ludzi. Dziękuję za uwagę.
Mała doprecyzowująca uwaga w kontekście Witalisa, o którym pan tu wspominał, bo tam na tym, no, wyświetlany był na ekranie, że był posłem do Sejmu Wiedeńskiego. Otóż prawda generalna jest troszkę inna. Michał Witalis został posłem z okręgu sądowego Tarnów-Tuchów, bo wtedy tak to wyglądało. Wprowadzono je w roku 1855, jak Austria prowadziła reformę systemu sądowego, ale mniejsza o to. Przy czym był wybrany posłem do Sejmu Krajowego we Lwowie i to był pierwszy parlament zaborowy o charakterze autonomicznym. A oprócz tego Sejmu Krajowego we Lwowie istniał parlament dla austriackiej części monarchii zwany Radą Państwa w Wiedniu, ale on nie pochodził wtedy z wyborów, tylko rekrutował się na zasadzie delegatów odsyłanych przez Sejmy Krajowe do tego parlamentu wiedeńskiego. Austriacka część monarchii liczyła 17 tak zwanych krajów koronnych, Galicja była z nich największym, mniejsza o to. I teraz z tych sejmów krajowych dobierano odpowiednio, bo tam byli posłowie rekrutujący się z kurii, czyli grup interesów. Michał Witalis był z kurii wiejskiej i on jako przedstawiciel kurii wiejskiej przez Sejm Krajowy był teraz oddelegowany do parlamentu austriackiego w Wiedniu. I pełnił tę rolę przez 6 lat. Potem się ubiegał po raz wtóry o mandat w 1967 roku i wtedy przegrał z księciem Pawłem Sanguszką, nie hrabią, tylko bo Sanguszkowie mieli status książęcy. Ale kadencja Sejmu była sześcioletnia, cesarz Franciszek Józef I skrócił kadencję, bo miał takie uprawnienie. Sejm rozwiązano w 1870 i odbyły się kolejne wybory do Sejmu Krajowego we Lwowie i wtedy posłem został Maciej Włodek, wójt Buchcic. Z tych, gdzie po jego poprzednik Józef Siwak uratował tę hrabinę Celinę Dębicką i tam dwuczłonowe nazwisko było. I on również, ten Maciej Włodek, był także przedstawicielem Wiejskiej Kurii Sejmu Krajowego do Rady Państwa w Wiedniu, ale tylko 3 lata, bo od 1873 roku zaczęły się dopiero wybory już do parlamentu wiedeńskiego i to się już inaczej układało.
A Sejm mandat sprawował do 76 roku, bo upłynęła kadencja. I potem się już panowie zorientowali, skrzyknęli, bo im nie pasował chłop w Sejmie, utworzyli tak zwany Centralny Komitet Wyborczy i ruszyła słynna machina kiełbaśnianych wyborów. Kiełbasa wyborcza, do dzisiaj opowiadamy sobie o kiełbasie wyborczej. Tak na marginesie ciekawostkowo warto Państwu wspomnieć. Określenie dzisiaj kiełbasa wyborcza jest bez sensu. Wtedy miało sens. Dlaczego? Bo wybory były jawne. Wyborca szedł do lokalu, głosował jawnie w porządku alfabetycznym, a komisja odnotowywała, na kogo daje głos. I jak kandydat na posła chciał go sobie zjednać, to go po prostu przekupił. A jak on głosował jawnie, to było wiadomo, czy dotrzymał tego, no zachował się jak należy, czy nie. Bo jak wprowadzono tajność wyborów, no to już z tym przekupstwem jest inaczej. A wtedy głosowano jawnie. Jak się panowie skrzyknęli, to do 1903 roku już nie było ani jednego chłopa tarnowskiego jako posła. Dopiero w październiku 1903 roku znowu chłop został posłem, Filip Włodek, wójt Łękawicy. I był nim on zresztą w wyborach uzupełniających, bo zmarł książę Eustachy Sanguszko, dotychczas poseł, a po nim już od 908 Witos. I później już właśnie do dnia dzisiejszego powiat tarnowski póki co ma przedstawiciela chłopów, ale to już jest osobna historia, bo bym was zamordował i tak za dużo gadam. Dziękuję.
Szanowni Państwo, myślę, że nie było to popołudnie stracone. Myślę, że nasza wiedza wszystkich jest poszerzona o ten temat, a przede wszystkim możemy wyjść z tym przekonaniem, co to znaczy być porządnym człowiekiem, co to znaczy zdrada i do czego ona doprowadza, co to znaczy chęć posiadania pieniędzy za wszelką cenę i w jaki sposób zdobywane. Oczywiście usprawiedliwiamy po latach i pewnie słusznie, ale zdarzenie miało miejsce tu i myślę, że po dzisiejszym dniu będziemy pamiętać, że to też nasi przodkowie brali udział, albo byli po jednej stronie, albo byli po drugiej. Myślę, że my, idąc stąd, nie powinniśmy popełniać przy wyborze porządnych naszych poczynań, nie powinniśmy mieć dylematów. Zawsze należy być porządnym człowiekiem.
Wszystkich zapraszam na kawkę, herbatkę, ciasteczko i do rozmów w kuluarach. Kto z Państwa chce zadać pytanie jeszcze teraz naszym gościom szanownym, to proszę, jeszcze takie chwile na taką zbiorową dyskusję, a potem w kuluarach zapraszam na... Tak?
Poczęstunek porozmawiamy.
Tak jest. Ktoś z Państwa jakieś pytanie? Kto chce zostać posłem ziemi tarnowskiej? No ja.
Nie szykuję kiełbasę.
Myślałem, że las rąk.
Las jest.
Jest jeszcze film, który ma tutaj pan Słowik, pan Adam Słowik, były dyrektor Lubczy, a także pochodzący od nas z Bistuszowej, który lata był nauczycielem w miejscowości, w której do dzisiaj rodzina Szeli zamieszkuje, Jakuba Szeli.
Sąsiedni, sąsiedni.
Sąsiedniej, czyli to jest Smarżowa.
Smarżowa.
Szela ze Smarżowej, a pan z Siedliska Głogusz pewnie, tak?
I myślę, że jest taki...
Pracowałem natomiast w Bistuszowej.
O.
Ale
Z PRL-u poszedłem na wschód. Po zmianach wróciłem.
jest ten film i myślę, że wy go jeszcze, zwłaszcza nauczyciele historii czy dyrektorzy, mogliby skorzystać i oczywiście przy tych tematach. Te tematy tego okresu rozbiorów, one w pewnym chyba wypadają w trzeciej klasie gimnazjum, o ile jestem zorientowany.
Tak, jest. Powstanie krakowskie trzecia klasa.
Nie wiem, jak będzie po reformie.
I rabacja.
Na pewno jest krok w dobrym kierunku, bo okazuje się, że 170 lat temu sześcioletnie dzieci były mądrzejsze niż teraz. No nic, ale czy są jakieś pytania? No to zamykamy oficjalną część. Jeszcze raz dziękuję wszystkim wykładowcom, panu doktorowi, panu...
Rozumiem, że atakujemy teraz, atakujemy morskie jedzenie, tak?